Przed chwilą zakończyliśmy obrady jury w konkursie ekologicznym Be Eco. Tegoroczny konkurs pod hasłem Eko Moda. Wpłynęło ponad osiemdziesiąt prac konkursowych, bardzo różnorodne, bardzo ciekawe, przede wszystkim robione przez dzieciaki i młodzież samodzielnie, przedstawiające ekologiczną modę z różnych perspektyw, perspektyw ważnych dla nich samych. Dyskusje były bardzo trudne, ale udało nam się wyłonić zwycięzców i osoby wyróżnione. Bardzo ciekawe prace.
Cieszę się, że dostaliśmy prace, które były tak różnorodne, które pokazywały i takie zaangażowanie artystyczne uczniów, i też duży poziom wiedzy merytorycznej. Mnie najbardziej urzekły prace najmłodszej grupy wiekowej, ale wiadomo, są to prace, które gdzieś pokazują, jak dużo te najmłodsze dzieci mogą się nauczyć o klimacie, o środowisku. Natomiast muszę przyznać, że poziom był bardzo wyrównany.
Jednym z obszarów działania naszej fundacji, Fundacji Inter Cars, jest ekologia, dlatego zaangażowaliśmy się w projekt Be Eco ze względu na to, że jest to projekt edukacyjny i dociera do szerokiej rzeszy młodzieży.
Takie programy jak Be Eco są bardzo wartościowym dodatkiem do tego, co nauczyciele robią w życiu codziennym. I cieszę się, że możemy to gdzieś wpasować zarówno w podstawę programową, jak i pokazać tą taką najnowszą dostępną wiedzę w najbardziej atrakcyjny sposób, dostosowując ją do grupy wiekowej, dostosowując do tego, jakich materiałów możemy użyć na zajęciach. I cieszę się, że taka wiedza o klimacie, wiedza o środowisku w coraz bardziej atrakcyjny sposób przekazywana jest nawet tym najmłodszym odbiorcom.
Programy typu Be Eco są bardzo potrzebne, ponieważ one bazują na edukacji, edukacji dzieci i młodzieży, ale tak naprawdę oprócz tego, że edukujemy młodzież, to ja myślę, że sami my dorośli również potrafimy coś z tego wyciągnąć.
Są to tematy, które ważne są dla nas wszystkich. Poruszamy tematy, które pokazują, jak można samodzielnie w domu działać na rzecz naszej planety.
Jako Fundacja Deloitte Polska po raz drugi jesteśmy partnerem programu Be Eco. Jako partner główny mogliśmy przyczynić się do części merytorycznej programu, przygotowując scenariusze zajęć edukacyjnych dla nauczycieli. Cieszymy się, że możemy łączyć takie działania w zakresie świadomości klimatycznej, w zakresie budowania tej wiedzy o otaczającym nas środowisku z edukacją najmłodszych i też edukatorów, którzy tych najmłodszych potem będą gdzieś prowadzić przez życie. I wierzymy, że takie działania na co dzień, taka edukacja codzienna ma wpływ na takie nasze codzienne wybory, na nasze nawyki i na to, jakimi potem jesteśmy konsumentami, jak dbamy o środowisko i jak w ogóle postępujemy w życiu codziennym.
W przyszłym roku kolejny konkurs ekologiczny. Na razie nie powiemy, jaki temat. Czekajcie na informacje, obserwujcie nasze profile, zaglądajcie na stronę w w w kropka be eco kropka edu kropka p l.